Nazywam się Bartłomiej Kalinowski, jestem właścicielem firmy Bartłomiej Kalinowski Zakład Usług Leśnych Zrywka Drewna. Swoją działalność prowadzę od dwa tysiące jedenastego roku. Obecnie działamy na Nadleśnictwie Rokita i Nadleśnictwie Goleniów w dwóch leśnictwach. E, zaczynałem od działalności jednoosobowej, e, na połowie leśnictwa i pracowaliśmy, e, ciągnikiem Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Była to bardzo ciężka praca i mało wydajna. Warunki pracy, no, odbiegały ogólnie od ilości masy, jaką żeśmy pozyskiwali i jakie teraz do tej pory stawiają nam wymogi do pozyskania jakich ilości masy. Dlatego musieliśmy zainwestować w sprzęt, aby zwiększyć wydajność i bezpieczeństwo pracy. Obecnie zatrudniam sześciu ludzi. Posiadamy Ponsse Elka, jest to nasz nowy nabytek. Dodatkowo posiadamy ciągnik do zrywki przy, z przyczepą i dwa zestawy do zrywki podwieszonej. Ta maszyna jest wyposażona w wózek do załadunku o pojemności około dwunastu kubików M trzy drewna. Obecnie została zdemontowana ostatnia kunica ze względu na awarię. Jest ona przesuwana, dlatego możemy załadować nawet dwa rzędy trzymetrowej kłody, co oczywiście zwiększa pojemność e, sprzętu. E, wyposażona jest w żuraw K dziewięćdziesiąt. E, jest to jeden z silniejszych żurawi dostępnych na rynku. E, w chwytak Maxi Gripena dwadzieścia osiem. E, zasięg maszyny to dziesięć metrów, dlatego idealnie nadaje się do trzebieży, gdzie prowadzimy szlaki operacyjne w odległości dwudziestu metrów. E, wszystkie osie w maszynie są pędne. Wyposażona jest w centralne smarowanie e, głównych sworzni i łożysk. E, resztę e, smarownic, e, które potrzebujemy posmarować, znajdujące się przy chwytaku, e, smarujemy ręcznie. Wyposażona jest dodatkowo w elektryczne pompy do napełniania zbiorników olejem i do tankowania. No i przechodzimy do serca maszyny, którym jest silnik, którego jestem bardzo zadowolony. Jest to jednostka bezawaryjna, stosowana w wielu maszynach i samochodach ciężarowych o mocy stu siedemdziesięciu pięciu koni. Forwarder wyposażony jest w ergonomiczną kabinę, bardzo przestronną. Wyposażony jest również w rolety przeciwsłoneczne.
Oczywiście obrotowy, wentylowany fotel, klimatyzację oraz Webasto. W dwa tysiące osiemnastym roku postanowiliśmy kupić dwie maszyny, łącznie z moim wspólnikiem. On zainwestował w maszynę Ponsse Ergo z głowicą H pięćdziesiąt trzy, a ja postanowiłem zainwestować w forwardera Ponsse Elka. Szukałem maszyny wydajnej i zarówno ekonomicznej. Silnik czterocylindrowy bardzo mi odpowiadał, ze względu na to, że ma mniejsze spalanie i posiada dość dużą moc stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Interesowało nas bardziej przebieg i pełna historia serwisowa tej maszyny. Xgielda poka-, prze-, pokazała nam dwie maszyny równo sprowadzone. Jedna była świeżo po serwisie przeprowadzonym jeszcze w Finlandii, druga była rok po pełnym serwisie i wymianie poszczególnych podzespołów z pełną dokumentacją. My zdecydowaliśmy się na maszyny Ponsse z jednego głównego względu, z tego, że posiadają bardzo ergonomiczną kabinę przestronną, w której operator nie czuje się jak zamknięty w klatce. Również dobrze mogą jeździć nawet dwie ma-, dwie osoby w tej maszynie, jeżeli chcemy przeszkolić drugiego operatora. Wybraliśmy Ponsse Ergo z żurawiem teleskopowym ze względu na łatwość manewrowania w, drzewo, w młodszych drzewostanach. A zarówno drugim aspektem było to, że potrzebowaliśmy maszyny silnej, która będzie dobrze funkcjonowała również i ścinała drzewa na zrębach. Wybierając Ponsse Elka, sugerowałem się mocnym żurawiem oraz możliwością zrywania drewna w, w cienkich drzewostanach, jak również i na zrębach. Maszyny w trudnym terenie działają bardzo sprawnie. Posiadają, Ponsse Elk posiada napędy na wszystkie, wszystkie koła, wszystkie osie. Generalnie, gdy jedna maszyna się zakopie, a druga jest w pobliżu, nie ma żadnych problemów, żeby, żeby sobie tam poradzić z wyjazdem. Maszyny, maszyny z-, są bardzo mobilne podczas transportu. Jest to jedyny przykład maszyny harvestera, którym jedzie się żurawiem do tyłu podczas transportu drogowego. Trafiłem, e, poprzez polecenie od znajomego. Poznaliśmy ich w miejscowości Czarnków. Chłopacy polecili nam, równie brali, również brali maszyny z X-Giełdy. Skontaktowaliśmy się z szefem X-Giełdy. Po bardzo długich rozmowach zaprosił nas do Gdyni na okazanie maszyn. Byliśmy uszykowani na wyjazd do Finlandii, bo były planowane inne maszyny, ale akurat te, które stały na placu, spodobały nam się i spełniały nasze oczekiwania.
Xgielda pomogła nam w załatwieniu wszystkich formalności związanych z leasingiem. E, przygotowała wszystkie dokumenty, pozwolenia e, i współpracowała z nami praktycznie na bieżąco. Wszystkie dokumenty załatwiliśmy w sposób mailowy. E, finalizacja dobiegła poprzez to, że przyjechał przedstawiciel Xgieldy, który podpisał z nami e, stosowne dokumenty i w ciągu, można powiedzieć, dwóch tygodni maszyny znalazły się u nas na placu. E, rozmowy e, przebiega, przebiegły bardzo pomyślnie. Rozmawialiśmy z całym szefem firmy, e, oczywiście przy kawie i przy ciastku. Roz-, po-, przebiegało to w sposób i żartobliwy, ale również konkretny. E, doszliśmy nawet do bardzo dobrych korzyści finansowych związanych podczas przeprowadzania tej rozmowy. E, no i jestem bardzo zadowolony. Na pewno przy wyborze kolejnej maszyny również będę korzystał z Xgieldy. Mm, Na pewno będziemy, będę szukał jeszcze jednego harvestera, może mniejszego, e, i na pewno forwardera, który byłby wyposażony na przykład już w klembak. Jestem z tej maszyny bardzo zadowolony.